Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania drugiej części sytuacji Polaków w trakcie pierwszej wojny światowej. Zapraszam serdecznie. W roku tysiąc dziewięćset szesnastym relacje między Polakami a mocarstwami zaborczymi robiły się coraz bardziej napięte, kiedy pierwsza wojna światowa zaczęła wchodzić w decydującą fazę, a szala zwycięstwa w tym konflikcie coraz bardziej przechylała się na korzyść państw Entanty, spychając jednocześnie państwa centralne, w tym Niemcy i Austro-Węgry, do coraz głębszej defensywy. W tych okolicznościach, aby pozyskać dla siebie większe poparcie ze strony Polaków i zachęcić ich do wstępowania w szeregi wojsk niemieckich lub austriackich, władze zarówno Niemiec, jak i Austro-Węgier wydały dokument znany dziś jako Akt piątego listopada, gdyż wszedł on w życie piątego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Na mocy tego dokumentu władze niemieckie i austriackie zobowiązały się do tego, że na ziemiach dotychczas okupowanych przez państwa centralne zostanie utworzone nowe, autonomiczne państwo polskie z własnym rządem, armią, konstytucją, które zagwarantuje Polakom szeroki zakres praw i przywilejów. W zamian jednak Polacy będą zobowiązani do składania przysięgi wierności zarówno cesarzowi niemieckiemu, jak i austriackiemu i na czas trwania wojny będą walczyć po stronie obydwu cesarzy. Dokument ten nie został ciepło przyjęty przez przeważającą większość Polaków, w konsekwencji czego już na początku tysiąc dziewięćset siedemnastego roku doszło do wydarzenia znanego jako kryzys przysięgowy, gdy coraz więcej Polaków służących w armii niemieckiej lub austriackiej zaczęło odmawiać dalszej służby na rzecz swoich zaborców i odmawiało składania przysięgi na rzecz cesarza niemieckiego i austriackiego. Doprowadziło to tym samym do masowej fali aresztowań wśród wielu polskich żołnierzy, głównie polskich legionistów służących pod komendą samego Józefa Piłsudskiego. Sam Piłsudski również został aresztowany i osadzony w twierdzy Marienburg, gdzie miał pozostawać poza zasięgiem działalności politycznej i wojskowej. To jednak jedynie zwiększyło popularność jego osoby wśród polskich kręgów politycznych i patriotycznych, jeszcze bardziej zachęcając Polaków do występowania przeciwko mocarstwom zaborczym i odmawiania walki w imię ich interesów.
Jednocześnie na zachodzie, po stronie państw Entanty, zaczęła formować się nowa polska armia, nad której dowództwo przejął generał Józef Haller, który zdołał zawrzeć porozumienie z władzami francuskimi, co doprowadziło do tym samym do utworzenia armii polskiej we Francji, która ściśle współpracowała z siłami francuskimi, walcząc na froncie zachodnim przeciwko armii niemieckiej. Armia Hallera zamiennie nazywana była również Błękitną Armią Hallera, gdyż żołnierze z tej jednostki walczyli głównie w charakterystycznych błękitnych mundurach noszonych przez francuskich żołnierzy. Armia Hallera walczyła przeciwko Niemcom praktycznie do zakończenia pierwszej wojny światowej. W międzyczasie na terenie samej Polski utworzono w Warszawie zalążek nowego, niezależnego rządu polskiego, jakim była Rada Regencyjna. Ta rada, złożona z trzech radnych, miała położyć fundamenty pod rozwój nowego polskiego rządu, który przyczyni się ostatecznie do odzyskania przez Polskę niepodległości w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. W tym samym czasie na zachodzie, na terenie Stanów Zjednoczonych swoją działalność polityczną i dyplomatyczną kontynuował Ignacy Jan Paderewski, który ostatecznie w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym osiągnął swój największy sukces, gdy udało mu się zawrzeć porozumienie z ówczesnym prezydentem Stanów Zjednoczonych Thomasem Woodrow Wilsonem. Prezydent Wilson pod koniec pierwszej wojny światowej sporządził tak zwane czternaście punktów, w których wymieniał najważniejsze zagadnienia związane ze swoją polityką, jaką miała przyjąć Europa i reszta świata po zakończeniu pierwszej wojny światowej. Paderewski, wywierając nacisk na amerykańskiego prezydenta, zdołał go przekonać, aby trzynastym z tych czternastu punktów było to, aby na mapę Europy powróciło niepodległe państwo polskie z własnym rządem, konstytucją oraz armią. Państwo, które będzie w pełni niezależne i suwerenne i nie będzie podlegać żadnym obcym mocarstwom. W ten oto sposób został poczyniony kolejny stanowczy krok zmierzający do odzyskania przez Polskę niepodległości. Ostatecznym zwieńczeniem walk, jakie Polacy podejmowali w trakcie pierwszej wojny światowej w imię odzyskania swojego kraju, były wydarzenia, które rozegrały się w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Wykorzystując fakt, że do tego czasu prawie wszystkie państwa centralne wycofały się z pierwszej wojny światowej, Polacy przystąpili do działania. Już na początku listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do Polski powrócił Piłsudski, którego zwolniono z twierdzy Marienburg. Następnie objął on dowództwo nad wszystkimi lojalnymi wobec niego oddziałami Legionów Polskich, z którymi jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zajął Warszawę i rozbroił wszystkie znajdujące się na terenie polskiej stolicy niemieckie oddziały odpowiedzialne za okupację miasta. W ten oto sposób od tego momentu przyjmuje się, że Polska oficjalnie odzyskała niepodległość i zakończyła sto dwadzieścia trzy lata niewoli trzech zaborców. Oczywiście proces ten miał trwać jeszcze bardzo długo, zanim Polska ostatecznie ukształtowała swoje granice, swój rząd oraz konstytucję. Jednakże w dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku tysiące, jeśli nie miliony Polaków, zarówno w kraju, jak i za granicą, miało w gruncie rzeczy powody do radości, gdyż ich kraj wreszcie stał się wolny i całkowicie niezależny od interesów trzech zaborców, dzięki czemu data jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na zawsze zapisała się złotymi zgłoskami na kartach naszej historii. Podsumowując, w dniu piątego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku Niemcy i Austro-Węgry uchwaliły tak zwany Akt piątego listopada, w którym obiecywały na zajętych przez siebie ziemiach utworzyć nowe autonomiczne Królestwo Polskie, cieszące się szerokim zakresem praw, ale mające podlegać jurysdykcji państw centralnych. Akt ten nie został przyjęty przez większość Polaków, a wśród polskich legionistów z Piłsudskim na czele doszło do tak zwanego kryzysu przysięgowego, podczas którego zaczęli oni wypowiadać posłuszeństwo armiom państw centralnych, zaś Józef Piłsudski został w odwecie aresztowany i osadzony w twierdzy Marienburg w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym. W tym samym czasie na zachodzie w ramach armii francuskiej zaczęła funkcjonować nowa armia polska nazwana Błękitną Armią Hallera na cześć jej dowódcy generała Józefa Hallera, który rozpoczął walkę z Niemcami na froncie zachodnim Wielkiej Wojny. Równocześnie w samej Polsce powstała namiastka nowego polskiego rządu, jakim była Rada Regencyjna w Warszawie. Z kolei w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku dzięki wpływom Ignacego Jana Paderewskiego prezydent U S A Thomas Woodrow Wilson uchwalił czternaście punktów programu politycznego, który zadecydował o losie powojennej Europy. Trzynastym punktem tego programu miało być utworzenie niepodległej Polski. W listopadzie, po odzyskaniu wolności, Józef Piłsudski poprowadził lojalne wobec niego oddziały Legionów Polskich do Warszawy, gdzie jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku udało się rozbroić lokalne niemieckie siły garnizonowe, wyzwalając tym samym polską stolicę.
Niedługo później Rada Regencyjna przy współpracy z Piłsudskim ogłosiła powstanie nowej, odrodzonej Polski, kończąc tym samym sto dwadzieścia trzy lata niewoli trzech zaborców. Oczywiście był to zaledwie pierwszy krok na drodze do odzyskania przez Polskę niepodległości, gdyż walki o ukształtowanie polskich granic miały trwać jeszcze przez następne kilka lat, ale jest to już temat na zupełnie inny odcinek. Na dziś to byłoby już wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.